Witam serdecznie w ulubieńcach maja. Troszeczkę późno nagrywam ten film, bo jakoś tak nie mogłam się zebrać do <laughs> jego nagrania. Miałam dużo rzeczy właśnie w czerwcu, na początku czerwca do zrobienia i pod koniec maja, no i po prostu dopiero teraz zrobię ten filmik. Ale tak, moim ulubieńcem jest oczywiście ta kosmetyczka, którą sobie całkiem niedawno kupiłam. I jednak trzymam w niej kosmetyki. Ma tutaj takie ładne zapinanie takiego kwiatuszka. I w środku mam kosmetyki, które w tym miesiącu cały czas używałam. Po prostu już przez jakiś czas jakby używałam czegoś innego, ale teraz znowu wróciłam do tych kosmetyków. I tak, przede wszystkim chciałabym powiedzieć o tym serum. To jest serum doktor Irena Iris. Nie wiem, czy ja to dobrze czytam, ale chyba dobrze. Ale jeżeli ktoś wie, jak to się czyta, no ewentualnie może mnie poprawić w komentarzach. W każdym razie jest to serum takie regenerujące do twarzy, zapobiegające zmarszczkom i w ogóle takie wygładzające, nawilżające. No po prostu bardzo dobre i faktycznie nie wiem, jak działają te inne sera z różnych takich drogich marek, ale ta marka jeszcze nie jest taka bardzo droga, a naprawdę działanie jest według mnie rewelacyjne, także cały czas to sobie stosowałam i widzę poprawę znaczną na mojej twarzy. I po prostu to był mój absolutny ulubieniec. A do tego miałam dwa kremy, jeden na dzień taki i ja go stosowałam w sumie też jako bazę pod makijaż, także bardzo dobrze się sprawdzał. I krem na noc, taki właśnie regenerujący przeciwzmarszczkowy. I też trzeba przyznać, że te kosmetyki bardzo ładnie wyglądają. A do tego miałam jeszcze taki krem Shiseido, o którym dowiedziałam się z kanału Szusz, którą pozdrawiam, jeżeli by mnie oglądała. I to jest właśnie krem pod oczy i bardzo też ma dobre działanie. Także naprawdę bardzo, bardzo ten krem mi pasował. Kolejna rzecz jest też bardzo ciekawa.
Jest to odżywka Siberica, która zawiera w sobie rokitnik altajski, będący bardzo dobrym składnikiem regenerującym włosy, ale też nawet stosowany w gojeniu ran. I właśnie on zawiera bardzo rzadkie kwasy omega trzy, sześć, siedem i dziewięć, a także beta-karoten. Oprócz tego w tej odżywce są witaminy, aminokwasy, właśnie ten olej z altajskiego rokitnika, marokański olej arganowy i organiczny olejek z nasion syberyjskiego białego lnu, a także żeńszeń i ekstrakt z kory sosny. I to naprawdę jest bardzo, bardzo dobry kosmetyk, bardzo właśnie dobrze wpływał na moje włosy i właśnie sobie go zaczęłam w maju stosować. No i pewnie go skończę za jakiś czas. Także wygląda trochę jak tak marokański kosmetyk, ponieważ te wzory są takie ładne na nim, ale to jest syberyjska bardzo dobra odżywka.
Więc tak, mój ulubiony zapach to są właśnie wszystkie te dezodoranty, to znaczy może nie wszystkie, ale większość <laughs> dezodorantów właśnie kupionych w Rossmannie, Lady Speed Stick, i tym razem mam o zapachu bratka, bo ostatnio miałam o zapachu frezji, no i bardzo go lubię. Także teraz już tego używam, bo tamten mi się poprzedni skończył. Jeżeli chodzi o lakier do paznokci, no to ten, który właśnie mam na paznokciach, czyli po prostu Rimmel London trzysta dwadzieścia dwa Neon Fest. Lubię go bardzo. I te, te lakiery Rimmela bardzo są zwykłymi lakierami, a bardzo dobrze trzymają się. Są trwałe, fajne. Bardzo. Jeżeli chodzi o jeszcze coś takiego do makijażu, to jest Make Up Forever Professional Paris Mist and Fix. No chodzi o to, że to jest taka woda, do, na, którą po prostu używa się na koniec makijażu, żeby zneutralizować wygląd pudrowości tego makijażu na twarzy. Jak kilka razy gdzieś tam szłam i sobie zrobiłam makijaż taki mocniejszy, to faktycznie jak użyłam tego, fajne to jest bardzo. Po prostu mi się to bardzo, bardzo podoba, ten kosmetyk i uważam, że warto było go sobie kupić. Także coś takiego. Później, jeżeli chodzi o zapachy. Jeżeli chodzi o zapachy, to mam takie perfumy Salvador Dali. One mają taki bardzo korzenny zapach i po prostu są mimo to przyjemne. One mają taki korzenno-ziołowy w sumie zapach, ale jest delikatny, nie, nie taki bardzo mocno narzucający się. Fajne są, po prostu je lubię. I używałam ich w tym miesiącu dużo. Później te, podobny jest, to jest y, zapach, ma tę nutkę y, tego korzennego zapachu, ale właśnie to są Salvador Dali Laguna pomieszane jakby z takim morskim zapachem. Też y, <laughs> buteleczka ma kształt właśnie bardzo kobiecy, ładnie wygląda. Y, postawiona gdzieś właśnie na toaletce, na jakimś meblu, także o, to był mój też ulubieniec, bardzo dużo ich używałam w tym miesiącu i one mi pasują też do tych kosmetyków tutaj właśnie, zielonych wszystkich. Później tak, Mam jeszcze te perfumy Prada Candy, które kupiłam sobie na lotnisku w Chanii. I to jest też taka moja pamiątka, a one mają z kolei taki bardzo letni, kwiatowo-owocowo, właśnie kojarzący się z wakacjami zapach. Zapach po prostu dla mnie właśnie zapach kojarzący się z Grecją. No, kupiłam je na lotnisku w Chanii i, i po prostu zawsze właśnie gdy perfumuję się nimi, to przypominają mi się te wakacje, te piękne miejsca. Po prostu one mają taki cukierkowy zapach, także bardzo kobiecy. Lubię go. Jeżeli chodzi o jeszcze zapachy, to można powiedzieć, że tak. To mleczko jedwabne do ciała Bingo Spa z ekstraktem z glonów morskich i oliwek oraz noni. Ono przepięknie pachnie i bardzo jest nawilżające, bardzo dobrze nawilża skórę i też ma takie działanie bardzo dobre dla, dla skóry. No i w tym miesiącu dużo go używałam. Jest bardzo fajnym kosmetykiem, który sobie kupiłam na kosmetykę z Ameryki. E, oprócz tego ten krem do dłoni Eisenberga, bardzo dobry krem Blanche pour les mains e, z ekstraktu ze stokrotki. A ja lubię stokrotki, kwiaty e, typu stokrotki, bratki, e, konwalie, dzikie fiołeczki. To są moje ulubione. Więc, więc po prostu tak. Ten krem. Jeżeli chodzi o gadżety, <laughs> kupiłam sobie kiedyś taki słoiczek i po prostu trzymam sobie w nim płatki kosmetyczne i bardzo dobrze mi się sprawdza. Jest po prostu bardzo fajnym słoiczkiem. Lepiej to wygląda niż w tych opakowaniach, które się kupuje. Także to są wszyscy moi kosmetycznie ulubieńcy. Natomiast jeżeli chodzi o ulubieńca książkowego, to jest to książka Colleen Coble, Hotel nad oceanem. Bardzo taka ciekawa historia dziewczyny, która wróciła do miejsca, do właśnie hotelu nad oceanem, gdzie kiedyś jako dziecko okazało się, że ona zaginęła i po prostu próbuje wyjaśnić historię, co się z nią właśnie działo przez rok, na który zaginęła. A ta historia jest powiązana z, ze śmiercią, ze zaginięciem matki mężczyzny, którego tam właśnie poznała. No po prostu bardzo, bardzo ciekawa książka. Dobrze się czyta.
I tak, to już są wszyscy moi ulubieńcy. Żegnam się z Wami i po prostu, jeżeli ktoś z Was chciałby zasubskrybować mój kanał, to zapraszam do właśnie oglądania, do zasubskrybowania, do dawania łapek w górę. I dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.